Nasz klient, nasz pan. Jak często w swoim życiu słyszałeś bądź słyszałaś to powiedzenie? Zapewne wiele, tak samo jak ja. Ja mam wrażenie, że to powiedzenie gdzieś tam od dziecka już mi towarzyszy. No i takie pytanie do ciebie. Co sobie myślisz o tych słowach? Myślę, że to co większość, czyli to, że klient płaci, więc klient ma prawo wymagać, więc trzeba robić wszystko tak, jak klient chce, nawet jeśli totalnie się z tym nie zgadzamy. I wiesz, ja dzisiaj chciałabym właśnie Ci wyjaśnić, dlaczego ta zasada jest moim zdaniem przestarzała, jest wręcz szkodliwa i dla biznesów, i dla takich solo wykonawców, i też jest szkodliwa dla klientów. Na początku XX wieku w sklepach amerykańskich hasło klient ma zawsze rację było używane jako taki slogan reklamowy. Było to na różnych billboardach, w reklamach. Mówiono właśnie o tym, że klient ma zawsze rację. No i nie skończyło się na Ameryce, no bo klient ma zawsze rację, klient nasz pan, no to są powiedzenia, które są też u nas, są wszędzie, które na stałe zagościły gdzieś tam w świadomości ludzi. Myślę, że na całym świecie, no ja mogę tutaj mówić z perspektywy Polki, ale pewnie jakieś takie powiedzenia w tym stylu ma każdy kraj, że właśnie nasz klient, nasz pan, szczególnie, że to się wywodzi właśnie z Ameryki. Stworzone te hasła zostały po to, żeby pokazać klientowi, że firmy zrobią wszystko, by dostosować swoją ofertę do ich potrzeb, by spełnić ich oczekiwania. No i też przede wszystkim te powiedzenia gdzieś tam weszły do takiego mainstreamu po to, żeby pokazać klientom, że ich oczekiwania są ponad wszystko. Ale co jest ciekawe i co też taką informację znalazłam, przygotowując się do tego odcinka, to to, że już w 1914 roku zwrócono uwagę na to, że to powiedzenie, ten slogan nie do końca jest okej. Także dosyć szybko do tego doszli, ale doszli ludzie do tego, że ten pogląd ignoruje fakt, że klienci przecież nie zawsze są tacy nieomylni, że klienci mogą być nieuczciwi, mogą mieć jakieś nierealistyczne oczekiwania, mogą trochę nadużywać swojej pozycji albo na przykład źle używać produktu lub usługi niezgodnie z przeznaczeniem. No i może też na przykład to wynikać z tego, że ten produkt na przykład się niszczy, no i wtedy są też reklamacje i klienci są roszczeniowi, no różne takie. Także zobacz, że na początku XX wieku wszedł ten slogan nasz klient, nasz pan, a kilka lat później już uznano, że nie, coś jednak jest nie tak. Ale mimo tego te wszystkie lata to przetrwało, już ponad 100 lat, także jakaś moc w tych słowach musi być.
Ale ja dzisiaj nie o tym. Ja nie chcę mówić w tym podcaście o tym, że klienci są źli. Tu w ogóle nie chodzi o to, że traktując klienta jako pana będziemy trafiać tylko na takie roszczeniowe osoby, wredne osoby, bo tak naprawdę to, czy ktoś jest roszczeniowy czy wredny, to zależy od charakteru człowieka, a nie od pozycji. Najczęściej oczywiście, chociaż no muszę przyznać, że często te cechy wychodzą z człowieka, gdy ktoś czuje, że ma jakąś tam władzę, ale w ogóle totalnie nie o to tutaj chodzi i już zbaczamy z tematu. Tu chodzi o to, że specjaliści, wykonawcy, firmy powinni rozwiązywać problemy swoich klientów, a zasada nasz klient, nasz pan często przynosi zupełnie przeciwny skutek. Nasz klient nie jest naszym panem, a żaden wykonawca nie jest służącym. Wykonawca jest najczęściej specjalistą i może to mowa o tobie, jesteś specjalistą. Zajmujesz się świadczeniem usług lub dostarczaniem produktów, czyli pełnisz funkcję usługową, a nie służebną wobec swoich klientów. Rozumiesz? Pełnisz funkcję usługową, ale nie służebną wobec swoich klientów. I myślę, że tutaj warto się zatrzymać, bo świat oczywiście nie jest zero-jedynkowy, ale pamiętajmy właśnie, że wykonawca powinien być specjalistą, który specjalizuje się w jakimś konkretnym obszarze i klient zgłaszający się do specjalisty powinien mieć zaufanie i oczekiwać niczego innego jak rozwiązania jakiegoś problemu. Z takim pełnym zaufaniem. A przekonanie, że zasada nasz klient, nasz pan jest słuszną drogą, jest tak naprawdę błędem i to jest też ogromna blokada dla osób, które chciałyby działać efektywnie, chciałyby spełniać takie zdrowe oczekiwania swoich klientów, zgodne oczywiście ze swoimi kwalifikacjami, ale przez zasadę nasz klient, nasz pan nie mogą. Bo tam, gdzie pojawia się to magiczne sformułowanie, że klient ma zawsze rację, tam bardzo często też pojawiają się kłopoty, kłótnie. No bo kurde, jest tak, że klient nie zawsze ma rację i klient to nie jest nasz pan. Uważam, że zamiast trzymać się zasady nasz klient, nasz pan, powinno się raczej trzymać zasady, że mamy robić to, co najlepsze i najważniejsze dla klienta, a nie, że mamy robić wszystko, co klient zechce, bo klient nie zawsze musi chcieć dobrych rzeczy. To naszą rolą jako specjalistów jest zawsze przeanalizować, podjąć decyzję, a czasami właśnie też grzecznie odmówić klientowi, grzecznie powiedzieć, że nie wykonamy tego albo że to nie jest dobra droga, zaproponować coś innego. Zasada nasz klient, nasz pan nie ma moim zdaniem racji bytu. To jest szkodliwe dla klientów i dla wykonawców, no bo przecież okej, wykonawca to jedna sprawa, ale klient, żyjąc zgodnie z zasadą nasz klient, nasz pan, też zazwyczaj nie otrzymuje tego, co by chciał, no bo jak jest roszczeniowy, jak jest chamski, no to taka współpraca z chamskim, roszczeniowym klientem, który jest nauczony tego, by stawiać się ponad nami, nigdy nie kończy się dobrze. Znasz taką współpracę, gdzie był wykonawca i nad nim stał taki naprawdę bardzo kiepski klient, chamski, roszczeniowy właśnie i że to wyszło na dobre, że to się skończyło dobrze? Bo ja tak szczerze z takim bardzo fajnym happy endem to nie znam takiej sytuacji. No i ta zasada właśnie jest szkodliwa z tego względu, że uczy klientów tego, że mogą mieć wszystko bez żadnego wysiłku własnego, że mogą oczekiwać wszystkiego, często ponad kwalifikacje specjalisty, do którego się zgłosili, bo oczekują, że wszystko jest dla nich, że wszystko dostaną. A tak się przecież nie da. Wyobraź sobie taką sytuację, że na przykład ktoś prowadzi konsultacje dotyczące mediów społecznościowych. No i ja właśnie takie konsultacje prowadzę. I taka konsultacja trwa zazwyczaj 60 minut. I na tą konsultację przychodzi ktoś z jakimś problemem albo z kilkoma problemami. No ale podczas tych 60 minut ja jestem w stanie porozmawiać, dostarczyć jakieś rozwiązania, jakieś pomysły, ale to ktoś musi wdrożyć to w życie. To ta osoba musi wdrożyć to w życie, żeby to funkcjonowało. To klient musi podjąć działanie i wykorzystać to wszystko, czego właśnie podczas tej rozmowy, podczas tej konsultacji się dowiedział. Tak jest ze wszystkimi szkoleniami, terapiami, coachingami. Tak jest ze wszystkim. Jeżeli klient ma wpojoną zasadę, że jest panem, to taka osoba będzie chciała zapłacić jak najmniej, będzie oczekiwać natychmiastowych efektów, oczywiście z zerowym wkładem własnym. Ta osoba być może też będzie stosowała jakieś takie nieciekawe zagrywki, manipulacje, może taki mobbing, jakieś takie znęcanie się psychiczne, bo to trzeba nazwać po imieniu i tak często jest. No i zarówno w takiej sytuacji wykonawca będzie wyczerpany, no i klient przecież nic nie osiągnie. No bo jeżeli on się zgłasza do kogoś, nie ma zaufania i jest roszczeniowy, wprowadza bardzo kiepską atmosferę, no to i tak nic z tego nie będzie. Ja co prawda nie mam na swoim koncie jakichś takich skrajnych przypadków, ale słyszałam właśnie historię o klientach, którzy od początku, od pierwszych rozmów pokazywali takiemu wykonawcy brak szacunku dla jego pracy. Maksymalnie zaniżali cenę, a gdy współpraca, moim zdaniem dziwnym trafem, już się rozpoczęła, to tacy klienci po jednym dniu potrafili roszczeniowo wymagać nierealnych efektów. I często my sami to sobie robimy, bo zgadzamy się na współpracę z osobami, które już na początku pokazują nam brak szacunku do naszej pracy. Ale to jest właśnie przykład takiej postawy osoby, której nikt nie wyjaśnił, że nie jest panem. A w taki sposób i z takim podejściem nie osiągnie swoich celów, więc może i trochę ma okazję, żeby się powywyższać nad kimś i powyżywać na biednym wykonawcy, nie wiem, social media managerze, fryzjerze, komukolwiek, ale to tutaj niczego nie zmieni. Więc taki klient i tak jest stratny, on tutaj niczego nie osiąga.
I w dobrej relacji z klientami my powinniśmy być przede wszystkim partnerami. Powinniśmy patrzeć w tym samym kierunku. Nie, że ktoś stoi wyżej, ktoś stoi niżej. Nie, że ktoś może rozkazywać, a ktoś musi być posłuszny. To nie jest ten typ relacji. Zasada nasz klient, nasz pan jest przestarzała. To nie chodzi o to. Tutaj jesteśmy z klientem na równi i razem musimy patrzeć w tym samym kierunku, jeżeli chcemy, by klient osiągnął to, co chce i jeżeli też chcemy sami jako wykonawcy po prostu nie mieć spaczonej psychiki, bo praca z klientem, który uważa się za pana, no to to jest psychika spaczona totalnie. Czyli podsumowując, idealna sytuacja jest taka, że ty jesteś specjalistą, naprzeciwko ciebie jest klient, który ma jakiś problem. Ty jako specjalista określasz na początku, czy jesteś w stanie pomóc i rozwiązać ten problem klienta. Jeżeli zdecydujesz lub klient zdecyduje, że tak, tutaj znajdę pomoc, bo często jeżeli na przykład klienci kupują od nas produkty, to nie ma tej wcześniejszej rozmowy, więc klient po prostu kupuje produkt i to on wtedy podejmuje decyzję, że tutaj znajdzie pomoc, ale to jest jego decyzja. On widział ofertę, on podjął tą decyzję, więc to jest albo twoja decyzja, czy ty chcesz pracować z tym klientem, albo klienta decyzja, czy on ci ufa i wchodzi w tą współpracę. No i więc jest decyzja i później podejmujecie działanie i wspólnie rozwiązujecie jakiś problem. Musicie patrzeć w tym samym kierunku i tobie i klientowi powinno zależeć na tym, by to rozwiązać, by osiągnąć ten sukces. I w takiej sytuacji, kiedy jesteśmy na równi z klientem, my musimy być totalnie szczerzy. Musimy dbać o jak najwyższą jakość obsługi klienta, żeby też sobie niczego nie zarzucić, ale w tym wszystkim być szczerym, być asertywnym, bo klienci właśnie też często, jeżeli my dajemy bardzo dobrą obsługę klienta, próbują to wykorzystać, więc asertywność tutaj też jest bardzo ważna. Jeżeli widzimy, że klient sam na przykład zniszczył produkt i chce go nam zwrócić, no to nie jest klient naszym panem. My mamy prawo, mamy jakieś zasady. Ale w każdym razie nie powinniśmy bać się dyskusji. Nie powinniśmy bać się stania przy swoim. Oczywiście wszystko z pełną kulturą. Ale nie powinniśmy robić czegoś tylko dlatego, że klient tak chce, tylko czasem właśnie trzeba uświadomić klienta, że coś nie jest najlepszym pomysłem. Albo że może i coś nie jest złe, ale na przykład w danym przypadku nie ma sensu. I tak samo ma to zastosowanie i u fryzjera, i w marketingu, i dosłownie wszędzie, bo tutaj mówimy o każdej branży, mimo tego, że to jest Online Marketing Club Podcast, no to tutaj chodzi o każdą branżę. I oczywiście mi nie chodzi w tym wszystkim o to, żeby się wykłócać na siłę, nigdy w życiu. Tutaj chodzi tylko o to, żeby jak najlepiej robić swoją robotę z jak najlepszym efektem. A to czasem wymaga postawienia granic, czasem wymaga bycia asertywnym i czasem wymaga po prostu stania przy swoim zdaniu.
Nie chodzi też w tym wszystkim o to, że mamy odmawiać klientowi, gdy klient ma jakieś prośby, tylko o to, że jako specjaliści powinniśmy umieć doradzić klientowi, czy dane rozwiązanie jest na pewno potrzebne, czy dane rozwiązanie mu nie zaszkodzi i też wyjaśniać właśnie to, jeżeli uważamy, że coś nie jest dobre, no to asertywnie wyjaśniać klientowi, że to nie jest dla niego dobre. Więc idealna sytuacja jest taka, że ty jesteś specjalistą i masz klientów, którzy ci ufają i dają ci w spokoju robić twoją robotę. Ale właśnie to zaufanie jest tutaj naprawdę najważniejsze. Klienci muszą ci ufać, więc ty musisz być osobą, która wzbudza to zaufanie, która ma autorytet, która jest asertywna. Bo bardzo często właśnie asertywność buduje zaufanie, kiedy pokazujemy, że nie jesteśmy tacy byle jacy, kluchy w czymś tam, nie wiem jak to powiedzenie brzmi, no, ciepłe kluchy. Że jesteśmy takie ciepłe kluchy, którym można wejść na kluchą głowę, <laughs> nieważne, ale że jesteśmy asertywni. No bo jeżeli będziesz osobą, która nie jest asertywna i jest taką szarą, cichą myszką, która zrobi wszystko dla klienta, to tak naprawdę zawsze będziesz trafiać na klientów, którzy przyjmują pozycję pana. No a później jest płacz w takiej sytuacji. Więc będąc wykonawcą, czy mając większą firmę, czy mniejszą, my nie możemy być takimi ciepłymi kluchami. Musimy mieć swoje wartości i stać za tymi wartościami. I ja wiem, że ktoś może powiedzieć teraz, no ale jak trafiać na klientów, z którymi mam patrzeć w tym samym kierunku, jak ja trafiam tylko na takich klientów roszczeniowych, beznadziejnych i w ogóle takich, z którymi no, aż się nie chce żyć, jak się z nimi współpracuje. No i tutaj muszę być szczera i szczerze Ci powiem, że to jest tylko i wyłącznie Twoja wina, że Ty trafiasz na takich klientów. Ty podejmujesz współpracę z takimi osobami. Ty tak promujesz swoje usługi, że trafiasz do takich osób. Wiem, że to jest brutalne, ale no niestety to jest prawda. Więc przede wszystkim trzeba zmienić swoje przekonanie o ludziach i zrozumieć, że tak, są klienci, którzy są w porządku. Tak, są klienci, którzy dadzą ci robić swoją robotę i że też chcesz podejmować współpracę z takimi osobami. Trzeba właśnie troszkę nad tymi przekonaniami popracować. I oczywiście nie jest to łatwe. Jeżeli do tej pory miałaś taką sytuację, że miałaś kiepskich klientów, no to może nie jest to super łatwe, ale serio sprawa ma się tutaj bardzo mocno o przekonania, o podejście do ludzi. Ale też turbo ważny jest tutaj szacunek do siebie i szacunek do swojego czasu pracy. Musisz szanować swoje umiejętności. Nawet jeżeli one nie są na super wysokim poziomie jeszcze, to coś tam wiesz, coś tam potrafisz. Coś nie coś na tym świecie już przeżyłeś, przeżyłaś, więc musisz szanować siebie, swój czas pracy.
Pamiętaj też, że odrzucenie zasady nasz klient, nasz pan nie oznacza oczywiście nieszanowania klientów lub niezapewniania im najwyższej jakości obsługi. Wręcz przeciwnie. Traktujemy klientów jako partnerów, a nie panów, więc zapewniamy im najwyższą jakość obsługi, bo chcemy, żeby klienci osiągnęli swoje cele. Chcemy właśnie zapewnić najwyższą jakość. Wiemy, że potrzebujemy być w tym razem z klientami i musimy patrzeć w jednym kierunku i my też sami, i to jest bardzo ważne, sami musimy słuchać siebie i wierzyć w swoją wiedzę, wierzyć w swoje umiejętności. Ja wiem, że naszego podcastu słucha bardzo wielu social media managerów, no i ogólnie ludzi z tej pracy takiej kreatywnej, więc posłużę się takim przykładem pracy z klientem, który zgłasza się do nas, bo chce, żebyśmy pomogli mu budować jego markę osobistą. O. No i marka osobista, no to to jest człowiek, więc tutaj musi być współpraca. Musicie wspólnie planować działania, musicie rozmawiać, musicie dyskutować, planować, wyznaczać cele, wyznaczyć zadania. Ty na przykład w takiej relacji zajmujesz się strategią, wyznaczasz kierunki, rozpisujesz zadania, ale na przykład klient musi się zaangażować, bo musi nagrać jakieś materiały albo chociażby informować cię o ważnych rzeczach z jego życia, dostarczać ci informacji, które możesz użyć w tworzeniu kontentu. No nie ma opcji budować skutecznie marki osobistej, kiedy nasz klient stoi w pozycji pana i tylko oczekuje. Nic nie daje od siebie, oczekuje gruszek na wierzbie, na teraz i już. No to nie jest możliwe, żeby w ten sposób zbudować markę osobistą czyjąś. Jeżeli mamy pomagać komuś przy budowaniu jego marki osobistej, to musimy patrzeć w tym samym kierunku. Także najlepszą metodą na utrzymanie dobrej relacji z klientami jest współpraca, jest kompromis, jest taka strategia win-win, czyli zwycięzca, zwycięzca. Klient zwycięża i my zwyciężamy, bo mamy fajną współpracę, satysfakcję z tej współpracy, a klient ma rozwiązane swoje problemy, ma jakieś efekty. Jeżeli uważasz, że to niemożliwe jest mieć tak fajnych klientów, no to masz przed sobą dużo pracy, musisz się zająć swoimi przekonaniami przede wszystkim. Pamiętaj, że jesteś wykonawcą, coś dostarczasz klientowi i musisz dawać rozwiązania. Dając sobie wejść na głowę, pokazujesz, że totalnie nie wierzysz w swoje umiejętności i w swoją wiedzę, więc wtedy bardzo ciężko w ogóle ci będzie się rozwijać, bardzo ciężko będzie ci mieć fajnych klientów. No i w ogóle życie raczej będzie dosyć takie nieprzyjemne, skoro ty zawsze będziesz w tej pozycji niżej.
Więc pamiętaj, przede wszystkim w dobrej współpracy musi być wspólny cel, wzajemny szacunek. Nikt nie może być tutaj pokrzywdzony, razem z klientem patrzycie w jednym kierunku. Też ważna jest edukacja klientów, żeby właśnie im pokazywać, że zasada nasz klient, nasz pan to już nie te czasy i że my tutaj jesteśmy partnerami, więc do tego musimy być turbo asertywnymi osobami. No i właśnie, jeżeli chcesz się uczyć tej asertywności, to u nas w Online Marketing Club pojawił się nowy moduł. Moduł, który nosi tytuł Osiąganie celów, ale też mamy moduł obsługa klienta, który Ci w tym pomoże. No i właśnie tam uczymy się tego, jak dobrze obsługiwać klientów, jak być asertywnym, jak osiągać swoje cele, więc te dwa moduły to jest must have u nas na platformie, no ale też masa, masa, masa innej wiedzy, którą mamy w Online Marketing Club, więc pamiętaj, że dla Ciebie jako słuchacza, słuchaczki naszego podcastu jest 20% zniżki na subskrypcję. Jak dołączysz do naszego klubu, wpisz sobie hasło podcast podczas zamówienia i tam Ci się zrabatuje subskrypcja o 20% aż. I co ważne, to jest cena stała, to jest cena, która zostaje z Tobą na zawsze, więc zawsze będziesz mieć te 20% mniej jako nasz słuchacz bądź słuchaczka. A wiedzy jest ogrom, ogrom, ogrom. Każdego pierwszego dnia miesiąca dochodzą kolejne materiały, więc teraz tylko trzeba spiąć tyłek, sięgnąć po to, bo to jest wydatek rzędu wyjścia, jednorazowego wyjścia na miasto na obiad, a masz za to dostęp do wiedzy. Więc nie ma tutaj miejsca na narzekanie, że nie mam środków na to, żeby się uczyć, bo te środki, to ile kosztuje nasza platforma, każdy znajdzie, a ilość wiedzy jest tam niesamowita, także trzeba wziąć się w garść, działać, uczyć się też tej asertywności, bo my często asertywności nie mamy od dziecka, nie jesteśmy asertywni od dziecka. Tego uczymy się z czasem. Często też ktoś tłamsi tą naszą asertywność, nie podoba mu się, że jesteśmy asertywni, ale nie. W pracy, nie tylko w pracy, w życiu trzeba być asertywnym, więc nad tym pracuj. No i pamiętaj, że zasada nasz klient, nasz pan jest totalnie przestarzała. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj. To byłam ja, Maja Strzelecka, założycielka Online Marketing Club i oczywiście słyszymy się już niedługo.